Mata, bo znowu masz problem tu. Przecież on miał tu walnięcie. Co ja grałem w ogóle? Człowieniu. Trzeba wrócić heciem, no grzecznie. Ale to... Taktykę. Uparłem się na taktykę i wyszła, nie? To jest afirmacja tak zwana, rozumiesz? Nie no, błąd był tutaj ewidentnie. Ja dziękuję. Dobra, dawaj jeszcze jedną. Jest too much. A gdzie jest moja przewaga? Where is my win? Ja chcę go wyprosić, walnąć tu. Nic nie mam w tej pozycji. Jeżeli wymienimy hetmany, końcówka jego nawet może być no na pewno nie gorsza, nie? Na pewno nie gorsza, właśnie. Kurczaki, czekaj właśnie. A tu sobie zabił po prostu. Ja pierdzielę, ależ... Reza, ali reza. Nie, no tu jeszcze widły. Ależ wór, człowieku. W takiej pozycji wór. Przykro mi jest, naprawdę. Jeszcze grozi w ogóle mat, nie? Tutaj. Yeah. Zagrałeś na jaki ranking? O, o zagrałem na ranking tysiąc siedemset. A to w porządku, bo mam akurat taki na chess kropka com. A drugie przeoczonko to jest... Hetman D sześć jest przeoczeniem. A, bo miałem hetman bije. Podwalił hetmana. Nie widziałem. <laughs> Nie widziałem. <laughs> Kurde pele. Ale męczenie było w tej końcówce. Boże, kochany. Tak, pokażę, jak to się wygrywa. Mhm. Czyk. Two. Two. Mhm. Two. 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 Mhm. Tak było. W dziewięćdziesiątych. Ile błędów? pięćdziesiąt. O, tutaj w, w tej kolejności. Czy jest różnica w kolejności posunięć tutaj? Jeżeli ktoś się orientuje, może dać znaka. Trzymamy pole za ucho. Mhm, goniec C dwa, roszatka, hetman D, F trzy, G trzy. Zabunkrujemy się i powiemy: hej, show me what you got, zrób mi coś, jak jesteś taki kozak. E, tutaj mają mniej przestrzeni. What the? Hej, <laughs> podwałki? Nie, no nie graj tego, stary.
Słuchajcie, siedzę sobie na Chess kropka comie i do gry zaprasza mnie chłopina, który w ogóle ma jeden zero ze mną. Sram do zlewu. Naprawdę? Poważnie? To jest w ogóle nick, nad którym myślałeś jakby długo? W sensie, co cię zainspirowało, stary? Co to była za impreza? Nie wiem. Wiem natomiast jedno. To jest atak Bouldera, którego nie polecam. Często i gęsto. W planie D pięć być może rozwiążemy się. Mm, strzał do centrum. D pięć, tego się nie boję. Roszada D pięć. Przyjdzie z szachem. Spoko. Strzeli, strzeli, walnę z E. Walnę z E, zroszuję. Pozycja jest gorsza. Już, już w tym momencie... Pozy- nie no, białe nie, nie są gorsze. No mają parę otwartych gońców, nie? Trojaczki zrobię. Jestem w stanie się z tobą powymieniać. Totalnie. Czemu nie biłem? Nie pytajcie. Liczne słabości czy nie słabości? Liczne słabości. Czemu ja tu oddałem w ogóle? Słuchajcie, moi drodzy, witam serdecznie. Zaraz wam pokażę, jak się robi zadania na pięć minut. Robi się je szybko, a prujemy po prostu pionami i tutaj akurat matujemy. That's easy. Czasami jest to fajna zabawa, czasami troszeczkę ma to jakiś taki wydźwięk, no nazwijmy to na swój sposób e, edukacyjny, merytoryczny, nie wiem jak to nazwać. E, póki co jest easy. Easy E. Mm, białe na posunięciu. Białe, białe po prostu biją wieżę? Aha, that's it. Dziękuję, to jest mate. Czarna na różku. Okej, tam był też macik. Tu mamy Matadora w wersji następującej. Mhm. Tu gońce zrobią robotę z wieżami. Jasne, że tak. Te motywy też znamy. W porządku. Czyk, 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 mate. Mhm. Dobra. Fischer mówił wyraźnie. Check, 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 mate. Eee, tui, tui, tui. Mhm. I tui, dobra. Biały na różku. Dorabiamy? Czekaj, tu chyba mat będzie jakiś, mam wrażenie. To pionkiem w ogóle będzie mat? Ojej, mat pionem, nieźle. Tu zabiję i przyjdę z matem, nie ma furtki. Ej, ja, f, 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 a, to tu chyba trzeba oddać wieżę i wejść z matem. Okej, okej. Check! Tiu, tiu. I mat. Psz, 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 psz. No, wejdę z szachem i pomyślę, co dalej. Mm, tiu i nadciągniątko. Bach, bach, bach. Mm, teraz tak. Tu zagram. On... Aha, i chyba wieżę wygrywam, tak? Wygrywam. Wygrywam wieżę, czekaj, tu zagrał. Przelotu żadnego nie ma. <clears throat> Przełom... <clears throat> Przepraszam, przełomu też nie ma. On tu i tu i nie mam nic. Tu zagram. A, tu trzeba zagrać i iść po pionka. Ha, pa, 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 pa. I teraz tu i tu i tu i tu i nie? Tu i tu i i tu i. I teraz tu. Dobra, udało się. Ruch biały. Czyk, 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 czyk.
No na pewno to jest to. Tylko co dalej? Check. A nie mogę, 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 nie mogę, mogę. Muszę. Muszę. Tu i biorę tu, nie? I to znowu na... A, gońca po prostu wygrywam. Nie, nie wygrywam, bo jest tu strzał. Czekaj, zgłupiałem. Zdzieciałem. A, tu. Zdzieciałem tu. Co dalej? Głupi jestem. To się zdarza. Ty, no nie wiem. Tu nie walnę, nie? Bo bez sensu. Tu dam szacha. Eee, czekam, zasłona. Czek, on bije. Aż nie wiem, czym atakować. A tu i grożę matem w jeden, tak? Nie ma obrony. E tam. I tam. Cyk, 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 czekaj, cyk. A, cyk, cyk. Okej. What's next? Biciu, biciu. Tu podwiążemy gońca. On da szaszka, nie ma szaszka. Ja tiu, a on tiu. Czekaj, no chyba to był błąd z jego strony, wydaje się. A jak wybiję skokiem, to walę tak. I jeszcze czek, nie? Trzeba było tu doliczyć, doliczyć. Dobrze, czekeroni, wieża spada. Hejże. Tu, tu, czekaj, ja mam hetmana, nie? Mhm, mam dużo. Co ty z nim masz? Dużo z nim masz, nie? Czekaj. Dużo z nim masz. No tu walnę, czekaj, no ale to moment, momento, momento. Tu wisi. A mogę tak? On pcha. Check, checkmate będzie groził w jeden, jeszcze wieża podwisa. Tia. Co dalej? Bang, bang! Przestań drzeć ryja, przepraszam. <laughs> Co tutaj, człowieku? Tu jeszcze zagra. No psaknięcie pewno jakie. Check. Czekaj. No musi to być walnięcie na F siedem. No bo inaczej to zadanie nie miałoby absolutnie żadnego sensu. Mm, i teraz check i hetmana wygrywamy, tak? Ja tu, on tu, ja tu. Czekaj. Czekaj. Kurde, źle. Ależ panie dzieju, żeś mnie zrobił w bambukko. Bambukko. Mm. No nie jest to super zadawalający wynik, niestety. Niestety nie jest. Ojej. No i co dalej? A, grozi tam mat, nie? A, grozi mat tutaj. Jak tak się pobronię? Będzie git? Dobra, trzydzieści jeden. Ojej, a co tam nie zagrało, ty?
Sram do zlewu, chcę być twoim znajomym. W porządku, zapraszam. Lubię te klimaty, wiesz. W ogóle, jaka była... <laughs> Nieważne. Geneza tego niku. To nie jest to. To co tu grać, kurde mać? A, no przecież hetman. Człowieku, głupi jestem, ślepy. Głupi, ślepy, do niczego. Ojeju, no to fajnie, no. Miłego, słuchajcie, trzymajcie się. Dzisiaj nie mam weny na film. Nie mam dzisiaj gadanego takiego, jakbym chciał mieć. Że mam dzisiaj masę misji do zrobienia, więc dzięki, trzymajcie się, pozdrawiam cieplutko. Niech siła będzie z wami. Michał Atala. Tralalala.